Wiem, że chcesz, bym była najszczęśliwszą. Gwiazdy byś chciał mi z nieba dać. Dobrze wiem, że ty dla mnie zrobisz wszystko, by szczęście to zechciało trwać. Szczęściem mym są najdroższe twoje oczy. Dobrze wiem, czym są dla mnie usta twe. Szczęściem mym są codzienne twe powroty, gdy na twój widok cała drżę. Szczęście swe odnajduję w twym uśmiechu, w dłoniach twych, kiedy obejmują mnie. Szczęście me w każdym twoim jest oddechu. Nawet gdy śpię, ja kocham cię. Nawet gdy śpię, Ja kocham, kocham cię. Kto z was wie, ile szczęście miewa odmian lub ile barw na tęczy śni. Mało kto szczęście swe spotyka co dnia, przeważnie o nim tylko śni. Szczęście to słońce witające ranek, gwarny dzień i gwiazdami lśniąca noc. Szczęściem też są ptaki rozśpiewane i twój najukochańszy głos. Szczęściem też może być i niepogoda, głośny wiatr i tłukący w szyby deszcz. Ach, co mi tam, kiedy wiem, że ty mnie kochasz i że ja ciebie kocham też. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. I że ja ciebie kocham, kocham też. Szczęściem mym są najdroższe twoje oczy. Dobrze wiem, czym są dla mnie usta twe. Szczęściem mym są codzienne twe powroty, gdy na twój widok cała drżę. Szczęście swe może być i niepogoda, głośny wiatr i tłukący w szyby deszcz. Szczęście me Ty cały jesteś, mój najdroższy. Nawet gdy śpisz, ja kocham cię. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Nawet gdy śpię, ja kocham, kocham cię, kocham, kocham, kocham.
Ostatnio zrobiło się u nas bardzo głośno w związku z przygotowywaną premierą pewnej sztuki teatralnej. Autorem tej sztuki jest Marcin Szczygielski. Sztuka nosi tytuł Kallas, a jej bohaterkami są Violetta Villas i Kalina Jędrusik. Korzystając z obecności reżysera spektaklu Dariusza Taraszkiewicza w Łodzi, postanowiłem zadać mu garść pytań tuż przed premierą, która zapowiadana jest na miesiąc listopad. Witam, panie Dariuszu, w Łodzi.
Witam serdecznie panów, witam serdecznie państwa.
Proszę mi powiedzieć, co zadecydowało, że zdecydował się pan wziąć na warsztat sztukę Marcina Szczygielskiego Kallas?
Przypadek. Przypadek, ponieważ pracowałem nad sztuką z Joasią Kurowską zupełnie inną, do której nie mogło dojść, w której nie mogło dojść do premiery, ponieważ zachorowała inna aktorka. Joanna szukała właśnie z Ewą Kasprzyk reżysera i producenta spektaklu Kallas. Napatoczyłem się przy okazji i zdecydowałem, że wyreżyseruję i pomogę Ewie Kasprzyk i Joannie Kurowskiej.
Czy obie artystki w jednakowym stopniu pana fascynowały?
Właściwie zastanawiam się, czy bardziej mnie fascynowały artystki, które były pierwowzorem postaci, na podstawie których życiorysów powstał spektakl Kallas, czy bardziej mnie intrygują artystki, które te postaci kreowały w przedstawieniu. Tak, bardzo mnie intrygowały i interesowało mnie bardzo przede wszystkim w tym przedstawieniu to, w jaki sposób próbowały przykryć szarość tamtych czasów kolorami swojej osobowości i wielkością własnych talentów.
Która z nich zdaniem pana była większą, bardziej fascynującą osobowością?
Trudno tak właściwie do końca je porównywać, ponieważ jednak Violetta Villas to większość swojego żywota spędziła na estradzie i tylko miała romanse z teatrem i z filmem. Kalina Jędrusik to jednak aktorka, która podążyła też drogą wokalistki. Więc porównywać trudno. Na pewno jedna i druga wielkie talenty i nieprawdopodobne osobowości.
Czy widać to w spektaklu Kallas?
Tak, widać, bo też trafiło się tak, że dwie aktorki to też wielkie osobowości i tak naprawdę moją rolą reżyserską było tylko poskromienie emocji i talentów i stworzenie im właściwego anturażu. Tak się złożyło w tym przedstawieniu i myślę, że wyszło to całkiem przyzwoicie.
Поцелуй меня, горячая огня. Потом я тебя, потом ты меня, потом снова ты, потом снова я. Потом вместе расцелуемся. Очи черные, очи синие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Я увидел вас, не хочу сейчас. Как люблю я вас! О, нет, нет, не люблю тебя. Как боюсь я вас! Я увидел вас, не хочу сейчас. Как люблю я вас!
Как боюсь я вас, полюбил вас на
Nie podoba mi się tytuł spektaklu. Uważam, że jest mylący i nieadekwatny do postaci obu bohaterek.
Już tłumaczę. Kallas rzeczywiście jest bardzo mylący, kojarzy się to z zupełnie inną postacią i zupełnie inną sztuką. To też jest sztuka Kallas, ale pisane przez C. Kal, Lina, Villas, czyli Kallas. Jest to decyzja autora i trzeba ją uszanować.
Syn Violetty Villas, Krzysztof Gospodarek, początkowo nie chciał się zgodzić na tak pokazaną przez pana i Ewę Kasprzyk postać swojej matki. Jakie miał zastrzeżenia?
Chodziło mu głównie o tym, że siły ciężkości w przedstawieniu zdecydowanie w tych próbach, które mieliśmy do tej pory, zostały jednak przeważone w stronę Kaliny Jędrusik, która jest pokazana tam jako bardzo mocna postać, silna osobowość, a Violetta jakby trochę podążała za nią, a tak nie było tego. To były głównie jego zastrzeżenia. Pracujemy nad tym, żeby jego sugestie były spełnione i premiera już będzie po delikatnych korektach współpracy z panem Krzysztofem Gospodarkiem, którym jest fantastycznym człowiekiem.
Little, little we know, oh, love was just a glance away, a warm embrace. Dance, dance, dance away. Ever since that night we've been together, love was at first sight. In love forever, it turned out so right. For strangers in the night. Oh, my love. Yes. Yes. Little, little we know, oh, love was just a glance away, a warm embrace. Dance, dance, dance away. Ever since that night we've been together, love was at first sight. In love forever, it turned out so right. For strangers in the night, for strangers in the night.
Podobno Ewa Kasprzyk jest zbyt ostra jako Violetta Villas, tak przynajmniej mówili ci, którzy oglądali pana spektakl przed premierą. Villas taka nie była.
Więc właśnie pan Krzysztof Gospodarek twierdzi, że była za delikatna, że na pewno była bardziej zdecydowana i pewna siebie niż postać, którą do tej pory przedstawialiśmy w przedstawieniu. Więc dla nas, dla aktorki to jest bardzo dobra uwaga, ponieważ rzeczywiście efektowniejsze jest granie ostrych charakterów i spróbujemy spełnić jego sugestie.
Jaką więc Violettę Villas zobaczymy ostatecznie?
Na pewno Violettę Villas niebywale utalentowaną, na pewno Violettę Villas nieprawdopodobnie kolorową, bogatą w emocje.
I już.
Nikt nie wstawił się za Kaliną Jędrusik. Ciekawy więc jestem, jak pan tę artystkę pokaże.
Kalina Jędrusik, drodzy Państwo, poza tym, że była niezwykle inteligentna, utalentowana, miała swoje takie marzenie, pragnienie, niespełnienie bycia matką. Jest bardzo silny wątek w tym przedstawieniu i to dla widzów na pewno będzie zaskakujące.
Czego więc mogą spodziewać się fani obu gwiazd, wybierając się na pana spektakl?
Przede wszystkim dobrej zabawy, ponieważ jest to komedia. Ale poza zabawą jest to drugie dno, mądre, trochę gorzkie, trochę wzruszające, więc na to zapraszam Państwa w spektaklu Kallas.
Mili Państwo, spektakl Kallas o Violetcie Villas i Kalinie Jędrusik będzie grany nie tylko w warszawskim Teatrze Kamienica, ale także w innych miastach na terenie kraju. Wypada mi wraz z reżyserem, panem Dariuszem Taraszkiewiczem, zaprosić Was na ten spektakl. Koniecznie musicie go zobaczyć.
Zapraszam.
Ranienie. Matko Boża, przepraszam Cię za wszystkie grzechy, zniewagi i bluźnierstwa. I oddaj Ci swój pokój. I proszę Cię o nawrócenie biednych grzeszników. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, mniej wytrwałym skracaj mękę. Swe królestwo weź w porękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, mniej wytrwałym skracaj mękę. Swe królestwo weź w porękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, O Maryjo, Ty jeś, Matko, wycierpiała. Maryjo, przez Twego Syna cierpienia wyproś Polsce nawrócenia. Ojcu wierze daj wytrwanie. Maryjo. Maryjo, Maryjo, Matko nasza, z dawna Polski Tyś królową. Maryjo, Ty za nami przemów słowo, o Maryjo. Weź opiekę kraj nasz cały, który żyje dla Twej chwały. Niech się stanie znów wspaniały. Maryjo, Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Maryjo, Matko Boża, módl się za Polskę i za nami wszystkimi.